Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakżeż Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie przebywa w domu na zawsze, lecz syn przebywa na zawsze. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie przyjmujecie mojej nauki. Głoszę to, co widziałem u mego Ojca. Wy czynicie to, coście słyszeli od waszego ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to byście pełnili czyny Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy pełnicie czyny ojca waszego. Rzekli do niego: Myśmy się nie narodzili z nierządu, jednego mamy ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przez te kolejne dni przyglądaliśmy się różnym twarzom Boga. Boga, który jest przebaczeniem, Boga, który jest bliskością, ale równocześnie ta bliskość nie wyklucza gniewu, bo Jego miłość jest namiętna. I w końcu dzisiaj Jezus objawia nam się jako prawda.
Objawia nam kolejne swoje imię. I chciałbym, żebyśmy zatrzymali się właśnie nad tym obliczem Boga. Boga, który jest prawdą. Sam Jezus o sobie mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dzisiaj do nas mówi zaś, jeśli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Tą prawdą, którą, którą chce nam objawić Jezus, nie są tylko pewne reguły objawienia, zasady teologiczne czy moralne, ale On jest prawdą. W, Jezus, w Jezusie prawda jest osobą. Jezus nie jest doktrynerem, nie jest jakimś kolejną gadającą głową, kolejnym wspaniałym prorokiem z cudowną receptą na nasze życie. On jest uosobieniem prawdy. On nie tyle przekazuje prawdę, tak jak ja przekazuję w tym momencie na poziomie intelektu, ale on jest sam wcieloną prawdą. Chciałbym, żebyśmy się dobrze przyjrzeli temu tytułowi, bo myślę, że może tutaj być wiele, wiele konfuzji, wiele niezrozumienia, jeżeli chodzi właśnie o ten tytuł. Chciałbym się odnieść przede wszystkim do tekstu, niestety trochę zapomnianego, Benedykta szesnastego, Caritas in Veritate. To encyklik, to jedna z ostatnich encyklik, którą papież napisał, jeżeli nie ostatnia, w której porusza co prawda sprawy społeczne i koncentruje się na różnych zjawiskach charakterystycznych dla naszego świata, ale w pierwsze rozdziały są właśnie poświęcone relacji między prawdą a miłością. I Benedykt szesnasty zwraca uwagę, że jeżeli my dokonamy separacji tych dwóch rzeczywistości, to nie zrozumiemy, czym jest prawda objawiona przez Jezusa. Jeżeli chcemy zrozumieć, że Jezus, co to znaczy, że Jezus jest prawdą, to musimy pamiętać, że prawda w Jezusie jest zjednoczona z miłością. Jeżeli dokonamy rozwodu, separacji między tymi dwiema rzeczywistościami, to nie zrozumiemy absolutnie rzeczywistości Chrystusa i tego, że On jest prawdą. Zwłaszcza, że papież na to zwraca uwagę, w naszym świecie bardzo często dokonujemy separacji tych dwóch rzeczywistości. Czasami akcentujemy zbyt mocno prawdę, zapominając o miłości. A czasami tak bardzo zanurzamy się w miłości, w sentymentalizmie, że zapominamy o prawdzie. Przypomina mi się w tym kontekście taka dyskusja, która się toczy w Kościele na temat Soboru Watykańskiego drugiego. Niektórzy, zwłaszcza środowiska tradycjonalistyczne, twierdzą, że Sobór zdradził, że Sobór między innymi rozpoczął nadmierny dialog z innymi wyznaniami chrześcijańskimi. Ale kiedy przyjrzymy się dobrze logice Soboru Watykańskiego drugiego, to właśnie to, co dokonało się wówczas w sercach ojców soborowych, to była synteza prawdy i miłości. Kościół zawsze głosi prawdę, ale ta prawda często była podawana w sposób, który dzisiaj, myślę, byłby nie do przyjęcia. Chociażby gdybyśmy wzięli dokumenty Soboru Watykańskiego pierwszego, który się nigdy nie dokończył, został brutalnie przerwany, ale tam te wszystkie dokumenty kończą się listą ekskomunik. Jeżeli ktoś tak nie, w to nie wierzy, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych. I tak mamy całą tam listę tych różnych możli- sytuacji, w których człowiek wyłącza się ze wspólnoty Kościoła. I Sobór Watykański drugi dokładnie te same treści, dokładnie te same treści przekazywał, tylko bez już tego grożenia. Dokładnie taką samą treść, jakby takie samo objawienie przekazywał, tylko właśnie w syntezie z miłością, innym językiem. I rewolucja Soboru Watykańskiego drugiego nie polegała na jakiejś zdradzie Kościoła, czy nauczania, czy może współpracy z komunistami, jak niektórzy żałośnie twierdzą, ale polegała ta rewolucja na zmianie języka, na tej swoistej syntezie prawdy i miłości. Bo zobaczcie, czasami jeżeli my nawet w naszym przekazie wiary koncentrujemy się tylko na takiej bezlitosnej prawdzie, to ludzi tak naprawdę do siebie zrażamy. Przypomina mi się taki kolega, mój bardzo dobry przyjaciel, z którym studiowałem, który zawsze w takim duchu neofity, bo tak się nawrócił, miał głębokie doświadczenie religijne, jakby postawił sobie za punkt honoru to, że będzie wszystkim mówił prawdę, że będzie szczery do bólu, bo przecież Jezus jest prawdą, prawda nas wyzwala, ten, ten fragment Ewangelii go inspirował. Tylko problem polegał na tym, że wszyscy się od niego oddalili, nikt nie chciał go. To było antyświadectwo. Ludzie mówią, on jest fanatykiem, daj mi spokój, nie będę z nim się w ogóle, do, nie będę z nim rozmawiał. Bo on przekazywał prawdę, miał rację nawet w większości, w większości przypadków, ale robił to w taki sposób, że ludzie nie chcieli z nim być. To nie było, to nie było to, co jest prawdą objawioną przez Chrystusa. To nie jest prawda, którą jest Jezus, bo w Jezusie prawda jest zjednoczona z miłością. Ale papież Benedykt szesnasty mówi, że możemy też w drugą pokusę popadać. To znaczy miłość bez prawdy. Miłość bez prawdy nie, nie ma miłości bez prawdy. Papież mówi, wtedy staje się, cytuję dosłownie, tkliwym sentymentalizmem. I faktycznie my też mamy taką te czasami tendencję, że nie mówmy prawdy, uważajmy, jak pewne rzeczy schowajmy, nie poruszajmy drażliwych problemów, po co się denerwować, udawajmy, że jest wszystko w porządku. Czasami jest to wygodne, no bo wydaje nam się, że, że, że mamy wreszcie święty spokój. O właśnie, że, że ten ukochany nasz święty, święty spokój wreszcie będzie, że, że wreszcie przyniesie nam wewnętrzne ukojenie. A tymczasem jest to tak naprawdę oszukiwanie samego siebie. To jest, to jest właśnie miłość bez prawdy, która jest tkliwym sentymentalizmem. Znowu odwołam się do pewnego doświadczenia. Mój kolega mówi, że firma, w której pracował, zaczęła przeżywać różne problemy. Ale mieli akurat takiego przełożonego, który nienawidził konfliktów, nie lubił sytuacji kryzysowych. Zastanawiam się, jak on został tym szefem, bo to przecież chyba jest jedna z podstawowych cech, którą powinien mieć prawdziwy przełożony. Ale zostawmy to. Nikt tak naprawdę nie miał odwagi pójść do tego przełożonego i powiedzieć, że, że są problemy, że są trudności, bo on się denerwował, bo on nie potrafił tego przyjąć, mówi, że nie może spać nocami, że on nie potrafi tego zaakceptować. I wszyscy, prawda, chodzili wokół niego, były problemy, ale nikt do niego nie przychodził, nie mówił mu prawdy. Żałosne to jest, bo nie można tak iść do przodu. To jest, to jest tak naprawdę budowanie prawdy, budowanie życia, budowanie wspólnoty na bardzo słabych fundamentach, na piasku.
który, na, który bardzo prosto, bez fundamentów taka budowla, tę budowlę bardzo prosto zniszczyć. W Jezusie prawda łączy się z miłością. W Jezusie te dwie rzeczywistości są ze sobą głęboko związane. Zobaczmy nawet w dzisiejszej Ewangelii. Jezus upomina mocno dzisiaj Żydów. Przecież mówi, że waszym ojcem jest szatan. Tak sugeruje na końcu dzisiejszej, dzisiejszego fragmentu. Ale równocześnie ten sam Jezus mówi, będziecie prawdziwie moimi uczniami, jeżeli będziecie trwać w mojej nauce. Syn was wyzwoli. Tu nie ma tylko, przepraszam za kolokwializm, łajanki. On nie tylko tutaj Żydom wy, wy, wytyka, że wy jesteście absolutnie zepsuci, waszym ojcem jest szatan, z Abrahamem nie macie nic wspólnego. Tu nie ma i, i, i może to byłaby nawet prawda w to wszystko. Ale Jezus równocześnie daje im szansę. Syn was wyzwoli. Będziecie moimi uczniami, to poznacie prawdę. Prawda da wam wolność. Jezus ich nie skreśla. To samo pamiętam, wczoraj mówiłem o tym fragmencie, kiedy Pan Jezus gani Piotra. Mówi mu, zejdź mi z oczu szatanie, ale dosłownie w tym samym dialogu mówi, ty jesteś opoka, na której zbuduję swój kościół. W Jezusie to jest naturalna synteza między prawdą a miłością. Ale prawda, oprócz tego, że jest związana z miłością, ma jeszcze jeden ważny element. Co to znaczy, że Bóg jest prawdą? To znaczy, że Bóg ma ogląd pełen rzeczywistości. My mamy tylko wycinkowy, my mamy tylko fragmentaryczny ogląd rzeczywistości. Bóg jest prawdą, bo On zna pełnię, pełnię naszego serca, pełnię dziejów ludzkości. On na tym polega, na tym, dlatego możemy mówić, że Bóg jest prawdą, bo On ogarnia swoim wzrokiem całą rzeczywistość. A nasze poznanie jest bardzo fragmentaryczne, jest niepełne. Zobaczcie, nawet patrzenie na, na samych siebie. Niby nikt nas nie zna lepiej niż my sami, ale bardzo często my na siebie patrzymy przez okulary zranień, przez okulary słów, które inni na nas powiedzieli, przez okulary jakichś wyobrażeń na swój temat. Kiedyś o tym mówiłem już na rekolekcjach adwentowych, ale nie rozwinąłem tego, tego tematu, w związku z tym dzisiaj rozwinę. Kiedyś w ramach takich ćwiczeń, nie wiem, ćwiczeń, rekolekcji, poprosiliśmy ludzi, żeby właśnie uczestników, żeby zobaczyli, czy siebie kochają. I każdy miał stanąć przed lustrem, spojrzeć sobie prosto w oczy, powiedzieć swoje imię i wyznać sobie miłość. I ja pomówiłem o tych na rekolekcjach i powiedziałem, że to był bardzo zły pomysł, to, to ćwiczenie. To był bardzo zły, zła taktyka duszpasterska. I kilka osób z naszej parafii pytało mnie, proszę księdza, dlaczego to było złe? Właśnie dlatego to było złe, że ci ludzie patrzyli na siebie przez swoje okulary. Często nie potrafili siebie kochać, bo patrzyli w tym lustrze przez pryzmat słów, które usłyszeli od swoich rodziców, przez, przez pryzmat ran. I oni nie zobaczyli prawdziwego swojego oblicza. Oni zobaczyli oblicze przez te okulary, które im nałożyło życie. Te okulary, które deformują obraz. Te okulary brutalnych słów, brud, jakichś bolesnych doświadczeń, przykrych spotkań. Oni nie spojrzeli w tym lustrze i nie, nie mogli wyznać miłości sobie takimi, jaki są naprawdę. Bo oni patrzyli na siebie przez okulary, tak jak każdy z nas, przez okulary tych wszystkich doświadczeń, które mamy. I w ten sposób trudno siebie pokochać, bo to nie jest w pełni prawda o nas. Jest to jakiś aspekt prawdy o nas, ale to nie jest prawda o nas. No i dlatego najpiękniejszym lustrem, w którym możemy się przeglądać, w którym jest prawda o nas, to jest spojrzenie Chrystusa. Tam jest pełna prawda o nas. Bo tam oprócz tych doświadczeń bolesnych jest prawda o naszej godności, o tym, że jesteśmy umiłowani, że w oczach Bożych mamy wartość. Tam jest prawda pełna o nas, a nie w lustrze. Pamiętam, miałem kiedyś takiego swojego ucznia, który był niesamowicie irytujący, niesamowicie irytujący, Za, przemądrzały, taki głupio mądry. Wiecznie znał odpowiedź na każde pytanie. Był y, złośliwy przy tym, wręcz arogancki. Nie dało się go lubić. Są tacy uczniowie, których się po prostu nie da lubić. I nie tylko to był mój problem, ale wielu innych nauczycieli w tej szkole. Nie, nie lubiliśmy go, po prostu trudno było go lubić. Trzeba było się naprawdę z, zmagać ze sobą, żeby być życzliwy wobec niego. I bardzo często zatrzymywaliśmy się na tej jego takiej facacie, na tej takiej um, szorstkim podejściu do nas, na własnych emocjach się zatrzymaliśmy wobec tego chłopaka. Aż w pewnym momencie zorientowałem się, jaką ma sytuację w domu. Jego ojciec był agresywnym alkoholikiem. I sobie pomyślałem, oczywiście to nie usprawiedliwia jego postępowania, ale chociaż dzięki temu zobaczyłem, że to nie jest, że, że, że zamykałem się w patrzeniu na niego tylko na pewną rzeczywistość. Tymczasem ta rzeczywistość była dużo, dużo głębsza, boleśniejsza. Oczywiście, jak mówię, nasze zranienia nie usprawiedliwiają naszych grzechów, ale pokazują, że to nie jest do końca tak. Nie możemy zatrzymać się tylko na pewnym, na pewnym etapie, na pewnym fragmencie, na pewnym wycinku, aspekcie. Bóg jest prawdą, bo Bóg patrzy na nas całościowo. On zna nas lepiej niż my sami. On, na, on lepiej widzi naszą twarz, niż my widzimy w własnym lustrze. Bo On na nas patrzy takimi, jakimi jesteśmy. Do końca nas poznaje. A czasami my samych siebie do końca nie poznajemy, czy nawet nie rozumiemy. W końcu Bóg jest prawdą, bo ma pełne spojrzenie na losy świata. Zobaczmy, my często zadajemy pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego ktoś umarł, kto jest dobry, życzliwy, dlaczego ten wirus, dlaczego? Stawiamy pytania dlaczego i dobrze, że stawiamy te pytania, bo to jest element naszej natury ludzkiej, która jest racjonalna, która szuka sensu, szuka jakiegoś klucza hermeneutycznego, aby odczytać sens tej rzeczywistości. To jest normalne.
Ale my bardzo często nie jesteśmy w stanie udzielić odpowiedzi na te pytania, bo my znowu patrzymy tylko i wyłącznie wycinkowo, a Pan Bóg widzi całą rzeczywistość taką, jaką ona jest. I często wielu ludzi chce szybko uzyskać odpowiedź. Ile razy słyszałem, niech ksiądz mi wyjaśni, dlaczego tak się wydarzyło, dlaczego to niewinne dziecko się urodziło chore, niech ksiądz mi to wyjaśni. Ja nie będę wyjaśniać, bo ja nie jestem Bogiem, nie umiem wyjaśnić tego. Bo moje spojrzenie jest, ja jestem człowiekiem, moje spojrzenie jest takie jak tej pani, czy która mi zadawała to pytanie, czy kogokolwiek z nas. To Bóg jest prawdą, Bóg ma spojrzenie całościowe. I tu trzeba pokory, kochani. Trzeba uznać, nie rozumiem tego, nie wiem, nikt mi nie udzieli odpowiedzi, a jeżeli ktoś mi chce z, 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 za wszelką cenę udzielić odpowiedzi, to znak, żebym go nie słuchał. Bo jak ktoś ma odpowiedzi na trudne pytania, nam szybko udziela, to znaczy, że trzeba uważać na taką osobę. Na wszystkie trudne problemy, największe, największe trudności, <laughs> nie zapomnę, jak kiedyś mój kolega nastudiował się metafizyki, no, w życzliwości dobrej, jakby w takiej swoim gorliwości mówi, no teraz jak przyjdzie do mnie ktoś zapyta, co to jest cierpienie, to przecież jest oczywiste, cierpienie jest złem, a zło nie istnieje z punktu widzenia metafizyki tomistycznej, no to i powiem, że cierpienie istnieje, prawda, w takim, prawda, sobie myślę, no powiedz to kobiecie, która straciła swoje dziecko na przykład, nie? W takim zapale, jasne, oczywiście, że wszystko jest proste, dwa plus dwa jest cztery, wyjaśnione, Tomasz z Akwinu wyjaśnił, dam jeszcze jej sumę teologiczną, poczyta sobie. Zobaczmy, to, to, to trzeba takich proroków, pewnie on dobrze chciał, nie? Ale takich proroków nie słuchajmy, którzy wszystko wiedzą. Bo czasami nie wiemy wszystkiego, wie wszystko Bóg, On wie wszystko. I to jest prawda. Bóg zna prawdę o twoim sercu i prawdę o losach tego świata. I w końcu Bóg zna również prawdę o tej, no, o tej rzeczywistości, w której my, w której my funkcjonujemy. Bo zobaczcie, dzisiaj często mówi się, że każdy ma swoją prawdę. Tak? Nie będę ci nic narzucać, bo ty masz swoją prawdę, ja mam swoją prawdę. Owszem, nie będę nic ci narzucać, ale to jest z gruntu fałszywe stwierdzenie, że każdy ma swoją prawdę. Możemy powiedzieć, każdy ma swoją półprawdę, tak? Bo tylko widzę swój, ten swój wizerunek, swój, przepraszam, swój wycinek rzeczywistości. Każdy ma swoją ćwierć prawdę, ale nie ma każdy prawdy, bo nikt z nas nie ma pełnego oglądu świata i rzeczywistości. Dlatego jeżeli ktoś nam mówi, że każdy ma swoją prawdę, to znaczy, że nas bezczelnie okłamuje. Nie mamy prawdy, bo my może jesteśmy zdolni tylko zobaczyć wycinek rzeczywistości. Jedyną prawdą jest Jezus Chrystus. Nie ma innej prawdy. I to nie jest stwierdzenie totalitarne, tak jak dzisiaj nam się mówi, że tak, oni uważają, że mają monopol na prawdę. To nie o to chodzi.
Nie, żaden człowiek nie ma monopolu na prawdę. My mamy monopol na nasze pół prawdy, na nasze ćwierć prawdy, jedną dziesiątą prawdy, ale nikt, żaden człowiek nie ma monopolu na prawdę, bo każdy z nas jest ograniczony w swojej percepcji rzeczywistości. Jedyną prawdą jest Jezus Chrystus i nie ma w takim stwierdzeniu żadnego totalitaryzmu. Jest, można powiedzieć, realna pokora wręcz, że żaden z nas nie jest w stanie, żaden człowiek nie jest w stanie w pełni odczytać sensu rzeczywistości. W stwierdzeniu Jezus Chrystus jest jedyną prawdą nie ma nawet krztyny zarozumiałości. Tu jest czysta pokora. No tak, ja, ja znam tylko i mogę tylko poznać fragment rzeczywistości. Tylko Jezus Chrystus jest prawdą. Dlatego nie dawajmy się dzisiaj czasami okłamywać takim, takim właśnie, można powiedzieć, żargonowi poprawnej polityczności, poprawnej polity, nie, poprawności politycznej. Że właśnie, że nie można nikomu powiedzieć, że ja mam prawdę. Nie, ja nie mam prawdy, ale Chrystus jest prawdą. I nie ma w tym naprawdę nic, naprawdę, nie ma w tym naprawdę nic z dyktatury czy z totalitaryzmu. To jest pełna pokory stwierdzenie rzeczywistości. Tylko On ma ogląd pełen. I ta prawda nie musi mnie też przerażać, bo ta prawda jest zjednoczona w pełni z miłością. Przebaczenie, bliskość Boga, gniew Boga, prawda, wolność, różne te oblicza Boże przewijały się podczas tych naszych rozważań rekolekcyjnych. Ale jak powiedziałem w niedzielę, dużo ważniejsze jest to, co przewinie się w twoim sercu. To, jakie oblicze ty Boga odkryjesz w te dni. I nawet jeżeli w trakcie tych rekolekcji może właśnie trudno było ci się skupić, bo kwarantanna, bo masa, bo cała rodzina razem, bo są różne problemy, ciężko wygospodarować czas na modlitwę, to jeszcze jest trochę przed nami. Bo my zmierzamy do Wigilii Paschalnej, do nocy Zmartwychwstania. To wtedy staniemy przed Jezusem i będziemy chcieli Jego wybrać jako naszego Pana, jako Boga, którym jest moim przebaczeniem, jako Boga, który jest prawdą, jako Boga, który jest namiętną miłością. To właśnie wtedy mamy stanąć przed Jezusem zmartwychwstałym, rozpoznać Jego oblicze. Bo zobaczcie, wiele osób, które spotykało Jezusa zmartwychwstałego, nie rozpoznawało Jego oblicza. I po to my dzisiaj uczymy się rozstawać twarzą w twarz z Bogiem, aby w noc zmartwychwstania rozpoznać, że to jest zmartwychwstały Pan, że to nie jest ogrodnik, że to nie jest jakiś wędrowiec idący w stronę Emaus, że to jest mój Pan, tak jak Maria Magdalena, Rabbuni, to jest mój mistrz. I dlatego my uczymy się rozpoznawania tego oblicza, abyśmy się nie minęli z Jezusem w noc zmartwychwstania. Zatem wykorzystajmy dobrze te ostatnie chwile Wielkiego Postu i pozwólmy Bogu objawić swoją twarz, tak abyśmy w noc zmartwychwstania mogli Go przygarnąć, mogli znaleźć miejsce w swoim, w Jego ramionach. Przede wszystkim, żebyśmy mogli Go spotkać w naszym sercu. Amen.